Dzień dobry.
Witamy pięknie z kolejnym pięknym miksem zdrapek.
Tak, ja już pazurki zmyłam po weselu.
Ach, szybko.
Takie, takie są jeszcze takie, wiecie, słabiutkie. Tak muszą troszeczkę dojść do siebie. Moje pazurki, kochane, piękne.
<laughs> Twoje, twoje, piękne.
Słuchajcie, co my tu mamy? Ekstra linię, Paradiso, Mega Pensję, szczęśli-, szczęśliwe, szczęśliwe, Crazy osiem, no i Playbook.
Szczęśliwe?
Playbooka wyciąga łuki na wyjeździe, wszystko z wyjazdu jest.
sześćdziesiąt osiem złotych. sześćdziesiąt osiem złotych, kochani.
Już policzyłeś?
Mój bądzik słaby. Zobaczymy, jak twój, twoja ósemeczka z Mielca, którą ci wyciągałem.
Mm, od czego ja tu zacznę? Może od Crazy osiem.
Dobrze.
Od Crazy osiem zaczniemy. Szukamy ósemeczek, zdrapka z numerem czterdziestym ósmym. Ósemeczki czarne, czerwone, mile widziane. A, a mamy trzy, siedem, siedem, dwa, sześć, sześć, dziewięć, jeden, jeszcze dwie szanse.
O. Parami idą.
<gasps> Dziewięć.
I czwóreczka.
Nie ma. Nie ma.
Nawet nie ma co szukać chyba kontrolnych, bo, bo wiadomo, że nie było ósemek.
Ja nie będę szukać kontrolnych. To teraz szczęśliwe linie. O, tu z tej strony. Słonik, tęcza. No to lecimy.
Jest wszystko praktycznie.
Słonik, tęcza.
I nawet, nawet.
No ładnie, ładnie. Ja jestem zadowolona. Żeby tyle symboli wpadało zawsze.
To co całą byś wydrapała?
Pik i gruszka.
No to szukamy razem z wami.
Pik jest.
Kolejny.
Gruszki nie ma.
Mhm.
No to biedronka i cytrynka. Biedronka.
Wyrzuć.
O, cytrynka. Biedronka jest.
Po jednej. Znakiem tego.
No to
Po sztuce było.
dobre i tyle, nie? Truskawka, banan. Truskaweczki są.
O, dublet.
Banan jest z truskawką. Tu mamy banana.
Wszystko.
Kolejne. Śliwka, dzwonek.
Tu śliweczka. Śliweczka i dzwonuś. Dzwonek, dzwonek. Kolejne to garnek i jabłuszko. Hmm. Jest, jest jabłuszko. No, tu powiem wam, że no ładnie wygląda.
Dorzuciłaś. Jest potencjał.
Krab, kwiatek. Krab, kwiatek. Kwiatka mamy.
Kraba nie było.
Nie ma. Ananas i diament.
Mhm.
Diamencik. Ananas. Diamencik.
I diamencik.
No ładnie się robi, ładnie się robi.
Sześć do końca.
Złoto, klucz.
Były, były.
Ale to mi tu podkładka lata.
Bo trzeba ten kocyk położyć, to wtedy będzie nieruchomo.
<laughs> Klucz i złoto.
Tak jest. Okej, cztery do końca.
Dobra. Wiśnie, winogrono. Wiśnie, winogronko. Tu jest winogronko.
Wiśni nie było. I kończymy.
No i serduszko podkowa.
Czy były?
Ja nie kojarzę.
Hmm. Kochani, zabrakło.
Nie ma W N I. Nie pomyliłam się.
No to co? Może twoja czerwona, tak jak mieliśmy paczkę i szukaliśmy tej głównej, może z wyjazdu przyjechało coś ładnego.
O, może tak.
Sprawdzamy.
A tuż będziemy szukać trzydzieści siedem, dwadzieścia siedem, pięć, czterdzieści trzy i dwadzieścia sześć.
Piękne.
Albo dwa razy napis. Mamy trzydzieści dziewięć, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści i trzydzieści cztery.
Lustro.
Czternastka, trzynastka, czterdzieści pięć, czterdzieści dwa i sześć,
Oj, coraz bliżej czterdzieści trzy naszego. Blisko, blisko. Trzeci rządek.
czterdzieści jeden. Blisko trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem jest.
O, napis.
Jeszcze jeden.
siedemnaście, dwadzieścia osiem,
No to dawaj, Miśka. Dawaj ten napis. <laughs> Niech już będzie.
trzydzieści sześć, osiem, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć.
I czwórka, czyli tutaj zdrapunia w ogóle pusta. C S, C S.
Pusta.
No to proszę. Może na piątkę spisze się ta zdrapka Paradiso z numerem piątym.
Paradiso jeszcze ze starej edycji.
Mhm. Znaleźliśmy też w starych, w starych edycjach, więc braliśmy.
No, poczekaj, bo mi ten drapak coś tak...
Bo tam przecież, tam przecież główne.
Pokaż mi ten złoty.
Proszę bardzo.
A to jest ten nowy?
Ten nowy.
Ośmiornica kapelusz.
No i szukamy.
Ośmiornica.
Jest.
O, ten fajnie drapie.
Kapelusz też był. Mhm.
Dobra, a tu kapelutek.
I na dole. Fajnie.
Dwa kolejne. Rozgwiazda, parasol. Tu parasol. Rozgwiazda.
Wszystko. A na dole
Tu rozgwiazda.
pokazała się.
No, ciekawe, co ta stara Paradiso jeszcze nam tutaj pokaże.
Przyniesie.
Przyniesie rybka żółw.
<laughs> Na górze nic.
Rybka żółw. Tu też nie ma.
Tutaj nic, czyli wszystko będzie ukryte na dole.
Tu mamy rybkę, żółwia, rybkę.
I rybkę. Mhm.
Dobra. Termometr. Oj.
Już wiadomo, gdzie będą kontrole.
Tak, termometr torba. Termometr jest.
Torebka tu na dole.
Torebeczka. Termometr. I tu termometr i torba.
Z torbą. Fajnie.
Kolejne napój, bluzka. Bluzka. Napój. Tu e, nie widzę nic.
Chyba nic. Po środeczku nic. Bluzki napoju na dole też nie widać.
Nie ma.
Okej.
No to tutaj mamy palmę i aparat. Aparat. Palma. Aparat.
Jest i palma na dole. O, tutaj tylko nutka i główna.
<gasps> O cie!
Haha. <laughs>
A mamy latarnię i płetwy.
Ale by było misiaki. <laughs> O Jezu.
Nie strasz mnie, <laughs> latarnia. Płetwy. Tu mamy latarenki.
Tu.
Nie ma.
Płetw nie ma.
Dobra, to lecimy tu. Słoneczko, chmurka.
Na górze nic.
Jest chmurka.
I słoneczko od razu.
Słoneczko. Tu.
Na dole ile słonek, zobacz.
Raz, dwa, trzy.
I trzy. Super, wszystko.
Ale już nie będzie nutki, bo zobacz. No.
O, po co te słoneczko? Chcieliśmy nutkę. <laughs>
Kostka i tęcza.
Okej.
Kostka.
Tęcza.
Tęcza. I tu mamy.
Tu mamy kostka tęcza.
Siedziały sobie bliźniaczo. Co dalej?
Łódź, arbuz.
No to kreślimy.
Łódź, arbuz. Zobacz.
Blisko, blisko.
Tu łódeczka.
Łódeczka, a na dole arbuziki są, ale chyba poblokowane. Kochani, w tej zdrapce, no kontrolne by się może zgadzały.
Chyba nie ma nic. Na główną, na główną.
Na tą główną. <laughs> No to proszę, ekstra linia.
Z numerkiem dziesiątym. Lubię dyszki.
Czy to będzie strzał w dziesiątkę?
Lubię dyszki.
Sprawdzamy.
No to tak, mamy motylka i łódź. Motylka
I łódeczka.
i łódeczka. Jak już są obydwa, to ja jestem tak zadowolona.
To Miśka się cieszy.
Tu nie ma, tu jest motylek. Wszystko.
Mhm.
Teraz kwiatek, parasol.
Są obydwa.
Nie, zobacz, dobrze.
Kwiatek i parasol.
Kwiatek. Tu. Tu nie widzę. E, tu nie ma. Tu kwiatek, parasol też nie ma. Słoneczko i dzwonek. Słoneczko, dzwonek. Jest słoneczko i, i,
Będzie dzwonek. Kotek będzie. Słoneczko, dzwonek. Zobacz tu.
o, mamy tu.
Czy coś dorzucisz?
Chyba nie.
Po jednym.
Ale były. To się liczy, że były. Rower, kości. Rowerek mamy. Kości też chyba były.
Były.
Kości.
Kolejne w zielonym.
Rowerek. Tu. Co dalej? O, w końcu tu coś.
Wyżej, wyżej kości. O, o, o.
O, o, o.
Pomagam, pomagam.
Tu mamy coś, mamy kości.
Mamy. Pomagam. No teraz trochę miałaś, trochę miałaś.
Co dalej? Krab, popcorn. Były.
Oczywiście. Oczywiście.
Były, były. Mhm.
Ale idzie ładnie. Idzie tak na, wiecie, na taką na całą wydrapaną. Widzieliśmy już takie całe, a w nich tysiaczki były.
Poczekaj, popcorn i krabik.
Po tysiaku.
Krabik.
Krabik i popcorn.
Popcorn.
Popcorn w pomarańczowym wróć. Tylko na chwilę cię zostawić i gadać to już.
No, widzisz? No to mnie pilnuj.
To się poprawiam.
Krabik, popcorn.
No dobra.
Dobrze. Serduszko, kluczyk.
Kochani, pozdrawiamy wszystkich oglądających. Dziękujemy za komentarze, za łapki w górę.
I kreślimy. Zobaczcie, wszystko jest. I serduszko będzie. No miałaś serce. O!
O, o, i kluczyk.
O! I jeszcze kluczyk. Ja wam mówię, idzie na tysiaka.
No.
<laughs>
Tęcza, słoń.
Była. Był.
Ha, ha, ha.
<laughs>
Słoń, tęcza.
Czyżby, czyżbyśmy przywieźli taką mega zdrapkę?
Zobacz, tu,
Dzieje się, dzieje.
tu.
Jest kolejny słonik. Fajnie.
Dobrze, co dalej? Laczki, lody były.
Lody, lody były, lody były. Lody były, laczki były. Ja wam mówię, to jakaś petarda jest chyba. <laughs>
Lody, laczki.
Lody, laczki.
Poczekaj, poczekaj. Tu są laczki.
Są.
Dobrze, bo już myślałam, że lody.
Są kolejne lody. No pięknie idzie.
No ładnie.
Miśka już zadowolona.
Ptak był?
Oj, nie wiem.
Oj, oj.
Szukamy, szukamy. A dalej co masz?
Okulary były.
Były. No to lecimy, zobaczcie.
Dobra, okulary.
Ciach. Ciach, ciach.
Ciach, ciach.
Okulary kolejne.
Tu. Tu. Tu okularki.
I jeszcze dwie pary na dole. Wow.
No, ptaka nie ma.
No, pierwszy symbol dopiero, zobaczcie. dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, szesnaście na...
Balony, diament.
Były.
Były?
Na osiemnaście symboli, tylko na razie jednego nie było.
Poczekaj, balony, diament.
Zobacz tu, co się dzieje.
Diament.
Ja już coś widzę!
Ja!
Ja już coś widzę! Oj, mówiłem, że to będzie chyba piękna zdrapka.
Pięknie. Baloniki i diamencik.
Pięknie.
Balony,
Są, są.
diament.
Tu jeszcze.
Tu.
No, mam nadzieję, że to nie ostatnie dzwonienie, bo naprawdę idzie rewelacja, rewelacja. Oj, gwiazdka była.
Księżyc, gwiazdka.
No to lecimy.
Księżyc, gwiazdka, gwiazdki nie kojarzę. O, jest.
Tu, tu. Zobacz, co by podkowy zrobiły.
Wszystko. No właśnie, dobra, cztery ostatnie.
Rolki.
Rolki, czapka, czapka była.
Czapka. Czapka to była.
Rolki nie kojarzę.
Czapa jest.
Czapeczka jest. Tu. I tu.
No dobra. Ostatnie dwa.
Piłka była.
I sakwa, ale szło na całą, naprawdę.
Sakwa.
<laughs> Tak pięknie.
Piłka, sakwa, poczekaj.
Tak pięknie, kochani.
Jest linia druga.
Piłeczki.
Piłeczki.
Ja znowu coś widzę.
O!
A! Super, super.
Tu piłka i tu piłka.
To i tak masz ładnie trzy linie.
To zobacz, no ładnie.
Ale fajnie szło, fajnie.
No dobra, to sprawdzamy od pierwszej linii.
Od pierwszej.
Dyszka.
Dyszka.
Dobrze.
Kolejna. Dokładamy dyszkę. I trzy dychy.
I tu? No, ale fajnie.
Super.
trzydzieści złotych.
Super.
E, e, e.
Tak jakbyś grubą rybę mogła sobie teraz fudnąć. Pięknie, no brawo.
Dobra, a będę zaraz ją drapać.
A teraz grubą rybę wydrapiemy.
Trzy dychy są.
Trzy dychy są, proszę bardzo.
No.
Co łuki wyciągną w Mielcu? W Mielcu Miśka pięknie skreśliła
Multi.
e, multi multi. A co wydrapiesz z tego playbooka?
No i tu jest zdrapka z numerem osiem i ósemki będziemy szukać.
O!
czternaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia sześć.
trzydzieści, dwadzieścia sześć. I do tego symbol siódemki. A mamy.
trzydzieści dwa. One się tak jakoś... trzy.
Bliżej paluszki trzeba trzymać.
Tak?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia jeden.
Oczko. I dwadzieścia trzy.
Dobra. I kolejny rząd.
Drugi rządek. trzydzieści jeden nie mamy.
Blisko.
Bliziutko.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa
trzynaście.
i dwadzieścia siedem. Dobra, jedziemy dalej.
Dobra, ale playbook potrafi zaskakiwać nawet na samym końcu, więc wiecie, my wierzymy w zdrapkę do końca.
Li, li, liczę, że wyciągnąłem coś dobrego.
Szminka, kufer, lustro, złoto, perła, portfel, moneta, korona, zegarek.
I pierścionek.
No tu nie ma. Dobra.
Pierwsze dwie strony na razie bez wygranej.
To teraz tutaj szukamy trzech siódemek.
Trzech siódemek w jednej linii.
O, jak ładnie idzie. Nie ma.
Na razie pojedynczo.
Pojedynczo.
Sypię siódemkami bez przerwy, po jednej sztuce.
Oj, coś tam, jakiś brudek mi wpadł.
Bo pod, bo pod spodem są te brudki z pierwszej strony. I z drugiej.
Tu.
Zobaczcie, wszędzie po jednej.
Po jednej.
Szósta i siódma gra przed nami.
O!
Było lepiej, już dwie.
Było lepiej. I?
I też jedną kończymy.
No tu nie ma.
Okej.
To teraz dwa takie same symbole.
Na pierwszej linii pusto.
Tu. Pusto.
Co w środkowej? <laughs> Ha, ha, ha.
Nie ma.
Nie ma. A na dole?
A tu?
No chyba nie ma.
No chyba nie ma.
Chyba nie ma.
<laughs> Chyba nie ma.
<laughs> Co teraz w topazowej siódemce?
Trzy świnki poproszę.
O proszę, o proszę.
Poproszę trzy świnki.
No to szukamy.
Tu pojedynczo.
Pojedynczo.
Dwa pierści.
O, tu już dwa pierścionki. Nie ma. Tu nie ma, a tu?
Bez wygranej.
No brak.
Sprawdzamy prawą stronę.
Pojedynczo. O, tu dwa lusterka. Tu nie. Plik wielkiej pensji bankiera by się przydał.
<laughs>
Tu nie ma.
Zobacz, dwie!
Są dwie świnki.
Dwie świnki.
No zabrakło jednej.
Joj, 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 tak bliziutko.
No bliziutko.
No to kochani, diamentowa siódemka.
Tu szukamy perfum.
A mamy.
Zegarek. Portfel. Worek. Moneta. Perła. Kufer i złoto, szminka.
Szminka. No to kula mocy.
Kula mocy może nas uratować.
Może ciebie uratuje. Mnie w siódemce nie uratowało. Ale to było z innej kolektury w ogóle.
Zobaczymy. Z innej paczki. O!
O, jest szansa na sto pięćdziesiąt. I... I było blisko, nawet była szansa na dziewięćset.
O! <laughs>
Kochani, w tym playbooku się nie udało. No trudno, trudno.
To nic.
Z tym się zawsze liczymy.
Tak jest.
Kochani, ale dzisiaj tak miałaś piękną zdrapeczkę, która szła naprawdę na, na jakiś taki rekord w tej zdrapce.
Pięknie szła. Trzy dyszki są.
Kochani, trzy dyszki, trzy linie. Fajne emocje tutaj były. No pięknie dziękujemy Wam za ten odcineczek, za to, że nas wspieracie, za maile.
Za wasze łapki, subiki, za komentarze, za to, że jesteście z nami.
Wszyscy, na wszystkie odpisujecie, tak.
Wielkie serduszka.
Na wszystkie odpisujemy.
My staramy się odpisywać na wszystkie komentarze.
Tak. Nawet jak nie odpiszemy tego samego dnia.
Wszystkie na pewno czytamy.
Także pozdrawiamy Was cieplutko.
Słuchajcie, jest nam bardzo miło.
Bierzemy się za sprzątanie, bo tutaj trochę nabrudziliśmy, ale to nic.
I zakręcenie kolejnego odcinka chyba zaraz.
I kręcimy kolejny, bo przed nami przecież wyjazd.
Tak jest.
Buziaki.
Buziaki, papa! Pa.